Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj jeszcze zostały traktory z akcji zimowej, dlatego dzisiaj będę zamierzał sobie je troszkę przestawić. Śnieg zniknął cały, odśnieżyliśmy, ale został jeszcze taki, można powiedzieć, wiosenny szron. Także ten szron się jeszcze będzie utrzymywał. Jest marzec, tylko miesiąc tutaj czasu przewinąłem. No i dzisiaj mam zamiar właśnie nakarmić sobie owce. Bo owce zakupiłem już dawno, tak naprawdę owce zakupiłem w sierpniu, można powiedzieć. Bo tam gdzieś pamiętam, że chyba pod koniec sierpnia, może troszeczkę później. No i w każdym razie te owce tutaj są. Jak widzicie, no pokarmu w ogóle nie mają. O, tutaj jeszcze wam to pokażę. No pokarmu w ogóle nie mają. Wydajność mają na razie zero, więc tutaj przy tych, <clears throat> przy tych owcach tutaj nic nie robiłem, dlatego dzisiaj będę chciał sobie zapełnić to tutaj pole. No i mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj wykonać. Drzewa jeszcze w ogóle nie dają żadnego znaku życia. A nie, powiem wam, że urosły trochę. Trochę urosły, ale to tak minimalnie. No, ale tutaj jeszcze trzeba poczekać, aż one urosną i będzie wtedy można je dopiero wycinać. Także ja może, so-, no jak widzicie tutaj, no lepiej to po prostu widać, że ten szron jeszcze mimo wszystko taki, można powiedzieć, że nawet leciutki śnieżek tutaj został, ale to, to jest bardziej taki szron. Także chciałbym się przeteleportować właśnie do tego traktora. Tutaj jeszcze ten śnieg został, bo tutaj nic po tej akcji, nic po tej akcji widzowie nie ruszałem. Po tej akcji w ogóle nawet sobie nie opróżniłem tego śniegu. No i będę musiał dzisiaj, o jak widzicie tutaj te miody są, to pewnie będzie trzeba niedługo posprzedawać. No i tak, wydaje mi się, że ja tutaj, a mam jednak przyczepę samozbierającą. Pytanie, ona jest chyba w sklepie, tak. Z tego co wiem, to ona jest chyba w sklepie, a jednak w sklepie jej nie ma. Zaraz się kurczę pewnie okaże, że jak mijałem ją, nawet jej nie zauważyłem. No nie, tutaj nie ma, dlatego będę musiał tutaj trochę... Ło... Kurczę. Będę musiał tutaj trochę gospodarstwo, można powiedzieć, poeksplorować. <clears throat> No, żeby znaleźć tą przyczepę samozbierającą. Albo po prostu może prościej będzie, jak sobie E, jak sobie po prostu ją zlokalizuję na mapie. Pokaż na mapie. E, I teraz tak, czy tutaj będzie ona gdzieś tutaj pokazana? Aha, ona jest tutaj. To ja sobie ją w sumie do sklepu mogę nawet zresetować, bo raczej tam, tam trawy <clears throat> do niej raczej nie zbierałem. A także nawet jakbym stracił trochę tej trawy, no to i tak mimo wszystko skoszę sobie na nowo. Pola też nie mam, widzę, przygotowanego do koszenia. Także pole i <clears throat> także pole i tą, to siano, które będę dzisiaj zbierał, będę musiał sobie przygotować na nowo. Bo niestety w sklepie nie ma opcji kupna trawy. Chyba że są jakieś na to mody. Z tego co wiem, nie ma. Mogę się mylić, bo no, no, takich modów nigdy nie używałem, dlatego po prostu się nie orientuję, czy takie coś jest, czy takiego czegoś nie ma. No i to też jest, widzowie, taki fajny efekt, bo nastała wiosna. Jest szron, słońce, jak to zazwyczaj wiosną bywa. I pierwszy raz w sumie w farmingu widzę taki szron, także no tutaj jeszcze na polach możecie to dokładniej zobaczyć. Faktycznie ten szron jest. No i tak, ja będę chciał sobie dalej, myślę, kosić. Ojeju, kurde. Tak się właśnie, widzowie, dzieje, jak się, jak się człowiek zagapi. No i przejechałem sobie przez pole, bo myślałem, że to trawa. No niestety, myślę, że tutaj za wiele się nie stanie, ale mimo wszystko i tak to jest... Kurczę, można by było to, kurczę, lepiej zauważyć. No a tutaj ja niestety tego nie zauważyłem. I tak, myślę, że ja na pewno będę sobie jeździł tutaj tylko z przednią kosiarką. Na pewno nie będę miał tutaj podczepionej tej tylnej. No i pytanie, czy tutaj jak się skosi? Tak, nawet ta warstwa skoszonej tej trawy, jak sobie tutaj zobaczycie, jest pokryta szronem. Także no, bardzo realistyczne i myślę, że fajny efekt tutaj powstał w wyniku stopnienia śniegu. A też deszczów nie było, więc to nie mogło się z deszczu wziąć, czyli to po prostu jest taki szron, który, który powstał po śniegu właśnie.
No myślę, że tutaj na pewno będę musiał sobie em, troszeczkę tej trawy ściąć, dlatego że ta kosiarka nie jest mała, y, jest mała i nie ma jakiegoś szerokiego zrzutu, a przyczepa mieści naprawdę bardzo dużo litrów, a zagroda mieści ich troszeczkę mniej niż przyczepa, ale na tą chwilę nie jestem, widzowie, wam w stanie powiedzieć, ile ta zagroda mieści. Ale wydaje mi się, że coś około szesnastu tysięcy litrów to było, o ile przyczepa tyle nie mieści. Zaraz sprawdzę, ile przyczepa mieści. Przyczepa mieści dwadzieścia sześć tysięcy... Nie, czekajcie. Mm, zaraz wam dokładnie powiem, bo tak mi się wydaje, że... A nie, to nie ta. To nie jest chyba ta, to jest ta. E, ile mieści? dwadzieścia sześć metrów. Aha, no to to nie jest tak dokładnie podane. To nie wiem, widzowie, ile ona mieści. Ale w każdym razie chyba dwadzieścia sześć tysięcy litrów. Z tego, co się orientuję, to dwadzieścia sześć tysięcy litrów chyba mieści. Nie jestem pewien. Tak mi się, tak mi się przynajmniej wydaje, że tyle mieści mniej więcej. No oczywiście to jest, widzowie, odcinek już po świętach, ale jeszcze raz chciałbym wam życzyć wesołych świąt. No i niedługo nowy rok, także chciałbym wam też życzyć szczęśliwego nowego roku i szczęśliwego, szczęśliwego, mm, tego, szczęśliwego nowego roku. Chciałbym wam życzyć to po pierwsze, ale chciałbym też wam życzyć wesołych świąt zaległe, bo niestety nie udało mi się nagrać odcinka tydzień temu. No i tutaj, jak widzicie, belka już jest z tyłu, ale tą belkę ja sobie zaraz tutaj gdzieś wyrzucę. No ale na tą chwilę, jak widzicie, prasa jest podniesiona, także na tą chwilę bel nie będę robił. Pewnie mi się zapytacie właściwie, po co ja koszę tą trawę. No a po to, że chciałbym po pierwsze to zarobić więcej, bo w tej chwili jestem naprawdę spłukany, a po drugie, no lepiej po prostu widzę. Lepiej widzę, jak jest trawa skoszona. Wolę, żeby była trawa skoszona, niż żeby była przed orką taka w pełni dojrzała, czyli gotowa normalnie do zbiorów. Po prostu wolę, żeby ona tak wyglądała. Dlatego to jest robione przeze mnie, dlatego, że po pierwsze chcę zarobić, a po drugie lepiej moim zdaniem widać taką trawę, jak jest skoszona.
Aha, teraz sobie ją wyłączyłem w ogóle tą kosiarkę, ale to dobrze się składa, bo tutaj wjechałem troszeczkę nierówno. Myślę, że cztery pięć pasków jak będzie, to będzie dobrze, bo jeszcze tutaj jest jeden naokoło w sumie, który mnie prowadzi, tak mi się przynajmniej wydaje. No i no niestety tutaj kilka belek będzie, kilka belek będzie niestety mniej z tego pola, ale myślę, że i tak będzie to dobre, dlatego że owce będą miały co jeść i myślę, że tutaj w przyszłości na pewno będę z jakiegoś innego pola sobie pobierał tą trawę, będę sobie ją kosił zdecydowanie z innego pola. Tak mi się przynajmniej wydaje, sobie tutaj zostawię otwarty traktor. No w sensie zapalony sobie tutaj traktor zostawię, żeby potem nie musieć niepotrzebnie zapalać. I tak, na początek sobie myślę, że objadę tutaj naokoło, bo tutaj już jest kilka, zostawionych kilka mijaków przeze mnie, także na, na początek chciałbym sobie na początek chciałbym sobie po prostu objechać tutaj naokoło, ale myślałem, że tutaj będzie jakiś większy pasek, a tutaj się kurczę okazało, że to są tylko mijaki. E, także będę chciał, o właśnie, tutaj ten pasek, o to mi chodziło, tylko myślałem, kurczę, że to będzie naokoło, a jak się okazało, to niestety naokoło nie było. No także teraz już w sumie naokoło mam wszystko zebrane. Tylko jeszcze tutaj jakiś został pasek, który został już chyba wcześniej przeze mnie zrobiony. Tak mi się wydaje. No i powiem wam, że przejechałem niedużo i tylko tysiąc pięćset litrów mi się udało zebrać z jednego paska. No ale tutaj tych pasków jest jeszcze trochę, bo jest ich jeszcze pięć. Z tego co widzę. Ja raczej nic, raczej nic tutaj gdzieś indziej nie ukryłem, taką mam nadzieję. No i to jest dopiero, to jest dopiero dziesięć procent. A nawet sześć tych pasków jest, tylko się tak kurczę ukrył ten jeden tutaj w środku. Ten środkowy się tak ukrył, że wygląda jakby był, jakby był to jeden po prostu taki pas połączony w jedno. Także jednak jest sześć tych pasów. Teraz jak przejadę ten, to będzie pięć. I tutaj widzę, że nawet jakieś tutaj pomiędzy tą trawą jest jakieś, ale to tam nie będę raczej bliżej tak podjeżdżał. Myślę, że taka odległość wystarczy.
No i dopiero jest szesnaście procent, czterysta cztery tysiące litrów. Więc jakoś sporo, powiem wam widzowie, że to nie jest, więc pewnie będę musiał dojeździć. O ile się nie okaże, że będę musiał sobie całe pole tutaj skosić. Bo wtedy to by było teoretycznie w ogóle dla mnie niekorzystne, no bo te bele nie byłyby w ogóle dla, na sprzedaż. Aha, tutaj w ogóle jakoś się minąłem z tym fragmentem, nie wiem czemu. No powiem wam widzowie, że nawet, nawet dobrze wycofałem, jak na moje umiejętności cofania, no to nawet, nawet udało mi się dobrze wycofać. Coś się nie chce, nie chce, nie chce ten fragment się zebrać. Albo po prostu ja źle podjechałem jakoś. No i dopiero dwadzieścia jeden procent, no to, to nie jest zbyt dużo, to nie jest zbyt dużo. No ale myślę, że jak się dokosi, no to będzie ok. Ja się widzowie na początku wystraszyłem, że te drzewka w ogóle nie rosną. Bo kurde, powiem wam widzowie, że ja jak je sadziłem i jak już je posadziłem, to specjalnie przespałem sobie kilka miesięcy, żeby zobaczyć, czy one rosną. No i nie rosło nic, więc się zastanawiałem, kurczę, co tutaj się dzieje, że to nie chce rosnąć. No ale tutaj jak sobie przespałem tą zimę, no to okazało się, że to zaczęło rosnąć, więc może po prostu w zimie miało taki etap, że nie rosło w ogóle. No a tutaj jak nastał, jak tutaj nastał marzec, czyli rozpoczęła się wiosna, no to zaczęło rosnąć, więc mam teraz nadzieję, że w najbliższym czasie uda się, żeby to jak najlepiej urosło, jak najwyżej i mam nadzieję, że będzie to już no, w najbliższym czasie gotowe do zbioru, bo raczej nie przewiduję, żeby to urosło tak wysokie jak ten las przede mną. Mam nadzieję, że urośnie to troszeczkę mniejsze, ale na obecną chwilę nie jestem w stanie widzowie stwierdzić ani przewidzieć, jak duże te drzewa będą. Także na razie mogę się tylko i wyłącznie domyślać, jak duże okażą się, okażą się te drzewa. No i powiem wam, że mam trzydzieści pięć procent. No teraz akurat trzydzieści cztery, trzydzieści pięć teraz jest. I powiem wam, że to jest tylko dziewięć tysięcy litrów, że mam, mam nadzieję, że do dziesięciu tysięcy litrów uda mi się dobić. Ale myślę, że się uda, bo tutaj już jest prawie dziewięć tysięcy dziewięćset litrów. Jak się jeszcze te mijaki weźmie pod uwagę, to myślę, że na spokojnie.
się uda tutaj dobić te dziesięć tysięcy litrów. No i tak, jest nawet dziesięć tysięcy litrów trzysta w tym momencie. No myślę, że nawet dziesięć tysięcy litrów siedemset może się uda. Mm, może nawet jedenaście tysięcy litrów, choć nie przewiduję tego, a jednak będzie jedenaście tysięcy litrów. Może nawet lekko po, tak, jedenaście tysięcy nawet trzysta może się uda, o ile nie więcej. Może się tutaj uda więcej zgarnąć. No i powiem Wam, że udało się. Udało się tutaj zgarnąć jedenaście tysięcy pięćset litrów. Ciekawe, czy to wystarczy. No, powiem Wam, że myślę, że myślę, że to może nie wystarczyć. Ale to się oczywiście okaże, czy wystarczy, czy nie. No, ale nawet jak tam będzie brakowało minimalnie, no to ja myślę, że już nie będę się przejmował tak, żeby to dopełnić w jakikolwiek sposób. No ale jak tam na przykład będzie, kurczę, brakować połowa, no to myślę, że zdecydowanie sobie uzupełnię. Wody owce nie potrzebują, tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz jeszcze dokładnie sprawdzę. Ale nie, nie potrzebują wody. Czyli tutaj woda dla owiec nie jest potrzebna. Wełnę będą mi produkować, a wełna jest naprawdę dość opłacalna, dlatego że z wełny można robić różne fajne produkty. Na przykład z wełny można zrobić takie ubrania, na przykład tkaniny jakieś. I pytanie, ile tego jest? jedenaście tysięcy pięćset litrów idealnie się mieści w tej zagrodzie. Czyli trafiłem, czyli jednak, w sensie, no nie trafiłem, bo na początku obstawiałem, że to będzie więcej, że to będzie jakieś szesnaście tysięcy litrów, coś takiego obstawiałem. No i jak widzicie, no niestety moje obstawiania były błędne, ale cieszę się z tego, że udało mi się tutaj zrobić, zgarnąć właśnie te jedenaście tysięcy pięćset litrów. No i teraz już Ixion poza odcinkiem przygotował mi specjalnego New Hollanda z dwiema przyczepami. Także do końca odcinka myślę, że coś sobie tam poładuję. Mam też nadzieję, że tutaj jakoś super dużo, kurczę, tego nie będzie, bo powiem wam, że no nie uśmiecha mi się, żeby było tego jakoś mega sporo, żeby to tak się cały czas ryspiło bez końca. Ale powiem wam, że z drugiej strony jestem zadowolony, że nawet by było tego aż tyle, dlatego że, no jak wiecie, no palety z na przykład takimi przetworami jak sałatą albo truskawkami, bądź też w mniejszej ilości pomidorami, są naprawdę bardzo opłacalne i na przykład za takie dwie pełne, dwuwarstwowe stosy tych palet na dwóch przyczepach, można naprawdę zarobić sporo pieniędzy. I mam nadzieję, że uda mi się to osiągnąć. No nawet tutaj się zmieściły trzy, co jest moim chyba rekordem jak na jeden rząd. Także wydaje mi się, że no tutaj jak będzie to wszystko potrójne, to nawet zarobię trzy razy więcej kwoty, która będzie za dwa rzędy, bo to jest jednak dużo więcej niż takie dwa na przykład rzędy. Pytanie, czy to się uda zmieścić. No jakoś to się udało tutaj mi zmieścić. I myślę, że to będzie Myślę, że to będzie finał dzisiejszego odcinka, bo raczej już żadnych prac późniejszych nie przewiduję. Póki co. No teraz myślę, że jeden taki rząd w zupełności wystarczy. Teraz będę sobie to raczej w ten sposób ładował, żeby tego po prostu jakoś tutaj za dużo na tej przyczepie nie było i żeby znowu nie wywinął jakiegoś salta przypadkowego czy czegoś w tym rodzaju. Aha, bo tam jeszcze były palety. No to powiem wam, widzowie, że ich nawet kurczę nie zauważyłem. Ale to myślę, że poczekam, aż się tutaj zrespią kolejne. Także teraz raczej... Oj, nawet tutaj udało mi się trochę podlecieć. Także myślę, że na razie zdecydowanie nie będę sobie ładował tutaj tych palet. Może kiedyś, bo na razie z tego, co mi się wydaje, wszystkie, szk- a wszystkie szklarnie są zapełnione. Ale za to złoto nie jest za bardzo zapełnione, z tego, co mi się wydaje. Z tego, co mi się wydaje, to złoto nie jest zapełnione, a coś tam, coś tam co prawda leży, coś tam co prawda leży. Ale to myślę, że to sobie zostawię jako takie misje poboczne, bo tutaj za bardzo w sumie w pobocznych zadaniach nie mam za, za bardzo co robić. Także myślę, że po prostu to sobie zostawię na takie, myślę, że no, inne po prostu, inne prace. Mm, także no, myślę, że to sobie po prostu zostawię na później. Bo tutaj tego złota, trochę srebra będzie się też respiło. No jak sami widzicie, więcej tego srebra jest tutaj zdecydowanie niż złota. Także ja sobie to poza odcinkiem wszystko sprzedam. Mam nadzieję, że w następnym odcinku już zobaczycie tutaj okrągłe sto tysięcy. I w sumie to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, no to bardzo mu dziękuję. No i co? Dziękuję za oglądanie do końca i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!